Witam serdecznie wszystkich abonentów analiz giełdowych na życzenie. Zapraszam na krótkie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej. Spojrzymy tutaj, co dzieje się na głównych akcjach na rynku GPW oraz na rynku New Connect. A na rynku GPW liderem dzisiejszych wzrostów jest CD Projekt, który na godzinę 16:18 ma już ponad 2 miliardy obrotu. Dokładnie jest to 2 miliardy 55 milionów 628 tysięcy. Oczywiście już jest, te miliony lecą dalej, te tysiące, już jest 2 miliony 56, 2 miliardy 56 milionów. Wzrosty dzisiejsze to są ponad 15%. Drugi KGHM ma 5,40% wzrostu i 156 milionów obrotu. Następnie Allegro 1% wzrostu i 123 miliony obrotu. Następnie PKN Orlen z 63 milionami obrotu i PZU 60 milionów, PKO BP z podobnym obrotem również 60 milionów. Spójrzmy zatem na wykres CD Projektu, co takiego tam się dzieje. Wczoraj widzieliśmy świecę z długim knotem od góry i mówiłem na naszym spotkaniu, że prawdopodobnie nastąpią spadki, które powrócą tutaj do wsparcia na 287 zł. Tak się jednak nie stało. Dzisiejsza świeca domknęła tylko lukę cenową tutaj na poziomie <clears throat> 300 zł i pnie dzisiaj kurs ostro, mocno na północ. W tym momencie widzimy już 361 zł, a cena dotarła do średniej 200-sesyjnej na poziomie 372 zł i teraz odbija ponownie na południe. Co będzie w kolejnych sesjach? Uważam, że przy tak mocnych sesjach popytowych przez ostatnie 4 dni jutrzejsza również może być podobna i w takim układzie kurs może zmierzać na bardzo wysokie poziomy. Myślę, że jutro może spokojnie dotknąć poziomu 400 zł. W przypadku spadków mocnym wsparciem na ten moment zamieniła się ta strefa, która miała być oporem, a więc jest to 324 zł. Druga spółka na rynku GPW z największym obrotem dzisiaj to jest KGHM. Zobaczmy, co tutaj się dzieje, ale te obroty, jak mówiłem, są znacznie mniejsze od tej na CD Projekcie. A więc KGHM zgodnie z wczorajszą analizą dotarł do wsparcia na 165 zł i odbił się od niego na północ.
Dzisiejsza świeca popytowa jest jeszcze jednak na mniejszym wolumenie jak wczorajsza podażowa, także to być może będzie tylko korekta ostatnich spadków. Korekta ta może być kontynuowana jeszcze w dniu jutrzejszym tutaj do poziomu 193 zł i następnie dopiero z tego poziomu będzie spadek ceny na południe. Następną spółką z kolejnym najwyższym obrotem 123 miliony złotych jest Allegro. Na Allegro widzimy, że dzisiaj mówiłem, że będzie sesja spadkowa, ponieważ na polski rynek wchodzi ich duży konkurent, firma Amazon, gdzie będzie można również robić zakupy. Ale jak widzimy, po spadkach do poziomu 67,47 sesja na tym minimum dzisiaj miała miejsce. Cena zawróciła na północ i dzisiaj już ponownie testujemy od dołu wczorajsze wsparcie na 70,75 zł. W tym momencie walor je pokonuje i prawdopodobnie będziemy widzieć odbicie na północ. Tak wygląda sytuacja na głównych walorach na rynku GPW. Zerknijmy teraz, co dzieje się na rynku New Connect, ponieważ tutaj, momencik, tylko przełączę według obrotu, tutaj liderem obrotu właśnie jest spółka Innogene, która kolejny dzień z rzędu zajmuje pierwsze miejsce. Dzisiejsza sesja jest spadkowa, 3% na minusie na tej spółce. Następnie na Borucie mamy 9 milionów obrotu i 5% wzrostów. Kolejna Bloober 5 milionów 700 tysięcy na plusie, na obrocie i 6,57% na plusie. Natomiast na Columbusie 6,5% na plusie i 4 miliony 853 tysiące obrotu. Spojrzymy sobie na dwie pierwsze spółki, żeby zobaczyć, co tam aktualnie się na nich dzieje. A więc na spółce Innogene widzimy, że dzisiaj spadki dotarły do wsparcia, które wskazywałem wcześniej na poziomie 24 zł 80 groszy, a sesja miała swoje minimum dokładnie na poziomie 26 zł.
Dzisiejsza świeca przybrała taki kształt świecy niezdecydowania i tutaj należy teraz wyznaczyć linię trendu wzrostowego i widzimy, że linia ta ma swoje, <clears throat> przepraszam, ma swoje minimum na 23 zł. To jest ten poziom, do którego kurs może spaść i ponownie się odbić, aby kontynuować ruch na północ. Kolejną spółką dzisiaj z najwyższym obrotem na rynku New Connect jest Boruta. A tutaj widzimy, że po wczorajszych mocnych spadkach, które miały ponad 15%, kurs dzisiaj zawraca na północ, widzimy wzrosty ponad 7% i obecnie cena jest na poziomie 1,08 zł. Tutaj widzicie poziom 1,10, ale to jest na stronie TradingView wykres opóźniony 15 minut, tak więc trochę może być to nieaktualne. Obecne wzrosty mogą tutaj dotrzeć do poziomu 1,20 zł, czyli do dolnego ograniczenia wybitego kanału wzrostowego i może nastąpić ponowna korekta tutaj do 1,09 i kurs powinien ponownie podążać na północ w stronę 1,31. Wskaźnik RSI zbliża się coraz bardziej na dół i niedługo powinien zacząć dawać sygnał kupna. To tyle, jeśli chodzi o bieżące podsumowanie aktualnej sytuacji rynkowej. Zapraszam wszystkich abonentów grupy podstawowej do dołączenia do premium, gdzie codziennie są analizy spółek zgłoszonych przez abonentów tej grupy, gdzie również dla abonentów tej grupy prowadzone są dwa czaty, hotline giełda i hotline wykresy, gdzie naprawdę dużo się dzieje, dużo jest wpisów aktualnej sytuacji rynkowej, gdzie można naprawdę zdobyć ciekawe informacje. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Cześć!